Zapraszamy do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś zaprezentujemy Państwu samochód, jakim jest Volvo XC60 z 2016 roku z silnikiem 3-litrowym, sześciorzędowym z turbiną o mocy 304 koni mechanicznych. Została tutaj zamontowana instalacja KMN Evo w kwocie 4700 zł. Zbiornik w tym aucie jest to 44 litry. Pojemność jego netto jest to 35 litrów. Spalanie tego auta na benzynie jest to 15 litrów, na gazie będzie to 16 litrów. Zasięg, jaki możemy przejechać na jednym zbiorniku, jest to 220 km. Na jednym tysiącu kilometrów oszczędzimy 400 zł, natomiast zwrot instalacji nastąpi po 12 tysiącach kilometrów. W przypadku tego auta koszt przejechania 1000 km na benzynie jest to 730 zł, na gazie jest to tylko 335 zł. Auto na gazie jest naprawdę bardzo dynamiczne, zresztą zobaczcie Państwo sami. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji naszego kanału na YouTubie.